Za chwilę panorama, którą poprowadzi dla Państwa Karol Gnat.
Dzień dobry Państwu. M S Z ujawnił notatkę z dwa tysiące ósmego roku przygotowaną dla szefa dyplomacji w rządzie P O P S L Radosława Sikorskiego. Rosja jest niegroźna, to główna teza dokumentu. Rzecz w tym, że tamten rząd, jak się później okazało, bardzo się pomylił. Oprócz publikacji dokumentu Witold Waszczykowski przedstawił główne założenia polityki zagranicznej na ten rok. Maksymilian Maszenda.
Wśród sukcesów polskiej dyplomacji Witold Waszczykowski wymienia przede wszystkim szczyt NATO w Warszawie, wzmocnienie Grupy Wyszehradzkiej i umocnienie pozycji Polski w Unii Europejskiej.
Nie zaniedbywaliśmy naszych, naszych przyjaciół w Unii Europejskiej. Cały rok dwa tysiące szesnasty minął na intensywnych rozmowach, konsultacjach na temat przyszłości Unii Europejskiej.
Rozmowa premier z ministrem spraw zagranicznych dotyczyła przede wszystkim wyzwań, które stoją przed polską dyplomacją.
Po dzisiejszej rozmowie mogę powiedzieć, że ze spokojem patrzę w dwa tysiące siedemnasty rok. Pan minister Waszczykowski jest, dobrze przygotował założenia naszej polityki zagranicznej i ten plan, który jest bardzo ambitny, jak powiedziałam, ale jednocześnie bardzo realistyczny.
Wśród najważniejszych zadań w polityce międzynarodowej rząd wymienia kryzys migracyjny, Brexit, współpracę ze Stanami Zjednoczonymi, reformę Unii Europejskiej, zacieśnianie współpracy z partnerami z Unii oraz politykę wschodnią. Ministerstwo Spraw Zagranicznych odtajniło i opublikowało notatkę z początku dwa tysiące ósmego roku, przygotowaną dla Radosława Sikorskiego, szefa dyplomacji w rządzie P O P S L. Siedmiostronicowy dokument zatytułowany Tezy o polityce R P względem Rosji i Ukrainy pokazuje wyraźny zwrot rządu Donalda Tuska ku polityce prorosyjskiej.
Uważam, że ta notatka ma istotne znaczenie, ponieważ pokazuje olbrzymią woltę tamtego rządu, odejście od tradycyjnej koncepcji polskiej polityki zagranicznej.
W notatce czytamy między innymi:
Możliwości ekspansji Rosji w rozumieniu politycznym i gospodarczym, a już tym bardziej militarnym, są dość ograniczone. Napotykają one poważne przeszkody w krajach wspólnoty niepodległych państw, takich jak Ukraina czy Gruzja. Natomiast możliwość wpływania Moskwy w sensie uzyskania przez nią specjalnych praw na kraje Europy Środkowo-Wschodniej przynależące do Unii Europejskiej i NATO są znikome lub zgoła żadne.
Tam dochodzi do wyjaśnienia bardzo, bym powiedział, łopatologicznego, iż odchodzimy od polityki proukraińskiej, przechodzimy na politykę prorosyjską, aby grać tym instrumentem na Zachodzie.
Rząd P O P S L bardzo się pomylił. Notatkę sporządzono w marcu dwa tysiące ósmego roku, a już w sierpniu Rosja zaatakowała Gruzję.
Kilka lat później Ukrainę.
Pan minister Waszczykowski myślę, że dobrze zrobił i, i, i że te dokumenty opublikował. I w tej sytuacji trzeba będzie Ukrainie spojrzeć prosto w oczy. Powinien to zrobić Donald Tusk.
Prorosyjska dyplomacja rządu Donalda Tuska zdecydowanie osłabiała relacje Polski z Ukrainą.
Z punktu widzenia Polski było to niekorzystne, z tego względu, że myśmy zaprzepaścili chyba te swoje interesy na wschodzie, głównie na Ukrainie i w Białorusi, wpisując się w ogólny nurt, natomiast nie dbając również o własne interesy.
Z treści dokumentu M S Z u z dwa tysiące ósmego roku, który tak zachwalał szef resortu Radosław Sikorski,
Bardzo dobry materiał. Akceptuję postulat Rady.
wynika, że jeśli już Polska chce mieć wpływ na Ukrainę, to przez Rosję, bo perspektywa przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej i NATO jest mało realna. Polska nie powinna o to zabiegać. Odtajnienie notatki krytykuje Platforma Obywatelska, której zdaniem to szkodzi Polsce.
Tego nie rozumiem, nie akceptuję i po prostu się z tym nie zgadzam, też jako, jako były minister spraw zagranicznych.
Dzisiaj najgłośniej krzyczą i larum podnoszą ci politycy opozycji, którzy dwanaście miesięcy ostatniego roku poświęcili w dużym stopniu i swój czas na to, aby jeździć za granicę, przede wszystkim do Brukseli i tam organizować różnego, różnego rodzaju akcje przeciwko polskiemu państwu.
Premier dodała, że nie było przeciwwskazań do publikacji dokumentu M S Z.
Polska straciła czas. Polska traciła lata, kiedy powinna się była zbroić. Polska traciła wpływy na Ukrainie, w Gruzji, w całym regionie Europy Środkowo-Wschodniej, który powinna mobilizować i jednoczyć wokół siebie także, wspólnie z Unią Europejską, czyli robić to, co próbował robić świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński.
Efektem polityki zagranicznej rządu było również rozdzielenie wizyt w Smoleńsku. Donald Tusk był tam trzy dni wcześniej niż prezydent Lech Kaczyński, który zginął pod Smoleńskiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Maksymilian Maszenda, Panorama.
dwudziestego czwartego stycznia, wtorek, to jest główne wydanie Panoramy. Oto co jeszcze dziś w programie. I P N odtajnia dokumenty.
Są środowiska, które kwestionują konieczność ujawnienia tej komunistycznej spuścizny.
Opozycja z problemami.
Coś tam kompletnie nie panuje ani nad przekazem, ani nad wizerunkiem.
Grypa szaleje, ponad sto tysięcy zachorowań w ciągu tygodnia.
Wszystkie łóżka są zajęte, łącznie, jak Państwo widzicie, z łóżkami na korytarzu.
Akta osobowe funkcjonariuszy S B, sprawy operacyjne wywiadu i kontrwywiadu wojskowego P R L, czy materiały dotyczące Ryszarda Kuklińskiego. Między innymi takie dokumenty znalazły się w wykazie z byłego zbioru zastrzeżonego, które dziś udostępnił Instytut Pamięci Narodowej. Dariusz Bohatkiewicz.
Przez kilkadziesiąt lat były to tajne materiały ukryte w zbiorze zastrzeżonym. Teraz I P N publikuje blisko sześć i pół tysiąca sygnatur akt i ich krótkie opisy.
Transparentność życia publicznego i politycznego jest niezwykłą wartością. Została podjęta taka decyzja. Wszystko zgodnie z obowiązującym prawem się odbywa.
Mimo to, podobnie jak w przypadku lustracji, ujawnienie tych dokumentów wciąż nie wszystkim się podoba.
Są środowiska, które kwestionują konieczność ujawnienia tej komunistycznej spuścizny.
W środowiskach, które z ramienia władzy sowieckiej kontrolowały Polskę, przepoczwarzyły się w środowiska demokratyczne, a potem one same i osoby z nimi związane tłumaczyły Polakom, co jest dobre w demokracji.
W utajnionych dokumentach znajdują się między innymi akta funkcjonariuszy S B, wywiadu oraz teczki tajnych współpracowników. Najciekawsze dotyczą tak zwanych nielegałów, czyli w tym przypadku agentów P R L-owskich służb, którzy wcielali się w postać innej osoby, przejmując jej życiorys. I tu historia z lat siedemdziesiątych. Agenta, który wcielił się w postać przesiedleńca z Polski do R F N, Jerzego Kaczmarka. Komunistyczny szpieg jako Jerzy Kaczmarek zatrudnił się w niemieckim Urzędzie do Spraw Cudzoziemców, gdzie sprawdzał dokumenty osób, które przyjechały tu z Polski. Jeżeli zauważył, że niemiecki wywiad podejrzewa kogoś o szpiegostwo, informował Moskwę.
To był dzwonek alarmowy dla K G B, żeby ewentualnie, jeżeli wśród tych ludzi są jacyś oficerowie, agenci, żeby ich wycofać, ponieważ grozi im aresztowanie.
Ujawniono dziś również akta dotyczące najgłośniejszych afer wywiadowczych i gospodarczych. Jak afera Żelazo w latach siedemdziesiątych. Komunistyczni agenci na terenie zachodniej Europy dokonywali kradzieży, napadów, a nawet morderstw. Zdobywali dzieła sztuki, złoto i pieniądze. Łupy miały finansować działania wywiadu, ale większość z nich trafiła do oficerów M S W. Kolejny przykład to afera F O S, czyli Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wojskowe służby specjalne pieniądze przeznaczone na spłatę zadłużenia wykorzystywały do własnych celów.
Materiały zupełnie kluczowe do badań kulisów trzeciej R P i powstawania wielkich fortun finansowych.
Część dokumentów dotyczy także inwigilacji Solidarności.
Gdybyśmy wiedzieli, ilu wybitnych działaczy podziemia y, antykomunistycznego było agentami nie Służby Bezpieczeństwa, tylko wojskowych służb kontrwywiadowczych, to byśmy musieli napisać historię Polski na nowo.
Ciekawa jest także historia oficer C I A Sue Bargraf, łączniczki generała Ryszarda Kuklińskiego w Warszawie.
Bezpieka nie trafiła na ten trop łączący Sue Bargraf z pułkownikiem Kuklińskim.
I P N zapowiada ujawnienie kolejnych akt ze zbiorów zastrzeżonych. Wciąż jeszcze nie wiadomo, ile akt Służby Bezpieczeństwa i wywiadu P R L znajduje się za granicą, a ile w prywatnych rękach. Jak dokumenty ukrywane w domach Wojciecha Jaruzelskiego czy Czesława Kiszczaka dotyczących transformacji ustrojowej Polski.
Umożliwi nam odsłonięcie mechanizmów, za pomocą których Polakom utrudniano zrozumienie faktycznych zjawisk rozstrzygających niekiedy o biegu spraw publicznych.
W zbiorze zastrzeżonym nadal pozostają cztery tysiące akt. Największą ich liczbą dysponuje Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Dariusz Bohatkiewicz, Panorama.
Nowoczesna i P O z wewnętrznymi problemami. Tej pierwszej powodów do zmartwień przysporzył były rzecznik partii. Krytyki nie szczędzą też swojemu szefowi młodzi posłowie Platformy Obywatelskiej, którzy mają za złe Grzegorzowi Schetynie zakończenie sejmowego protestu. Bartosz Łyżwiński.
Protest w sali plenarnej Sejmu zakończony, ale nie wszyscy jego aktywni uczestnicy są zadowoleni. Bo nie jest tajemnicą, że Rafał Trzaskowski, Agnieszka Pomaska, Cezary Tomczyk i Sławomir Nitras wywierali silną presję na szefa P O, by nie rezygnować z okupacji. Grzegorz Schetyna odmówił.
Jeżeli ktoś nie wiosłuje czy kontruje i nie pasuje mu i osada, i towarzystwo, i sternik, to wtedy wysiada z łódki.
Zdaniem ekspertów dobry humor Schetyny to tylko pozory. Bo Platforma nie jest monolitem, na tej łodzi wielu próbuje wiosłować w swoją stronę.
Kryzys przywództwa. Tam po wyjeździe Donalda Tuska do Brukseli właściwie nie ma przywódcy, kogoś, kto mógłby stanąć na czele i poprowadzić to środowisko.
Nie da się ukryć, z najnowszego sondażu wynika, że jedynie dziewiętnaście procent respondentów popiera P O. Jeszcze gorzej jest z Nowoczesną, która od listopada straciła aż osiem punktów procentowych. Spadek w sondażach powinien dać politykom Nowoczesnej do myślenia, ale zamiast tego są kolejne wpadki, które trudno wytłumaczyć przejęzyczeniem czy niezręcznością. Nie umilkły jeszcze echa wyjazdu Ryszarda Petru z wiceszefową partii Joanną Schmidt do Portugalii, a wiedzą historyczną popisał się poseł Paweł Rabiej, który na Twitterze umieścił taki wpis.
Naziści, nie Niemcy. Na tej samej zasadzie Trybunału Konstytucyjnego nie zniszczyli Polacy, ale PiS. I to on za to odpowie, a nie Polacy.
I ściągnął na siebie falę krytyki, na tyle dosadnej, że musiał zrezygnować z funkcji rzecznika Nowoczesnej. A to już wczorajsze przesłuchania w prokuraturze okręgowej w Warszawie, do której wzywano uczestników zajść przed Sejmem. Wśród nich Mariusz Malinowski, były kandydat Nowoczesnej w wyborach parlamentarnych. Usłyszał zarzut znieważenia osoby publicznej posła Tadeusza Cymańskiego.
Do zgody potrzeba dwóch rąk, a nie jednej.
Myślę, że będzie pan jeszcze tego żałował. Żegnam pana. Panie pośle, panie pośle. Dziękuję ci bardzo. Co za bezczelny, co za bezczelny kawał.
Coś tam kompletnie nie panuje ani nad przekazem, ani nad wizerunkiem, ani nad tym, co partia by chciała powiedzieć. To wszystko zmierza w stronę jakiejś katastrofy.
Eksperci od wizerunku nie mają wątpliwości. Przykład idzie z góry.
Pan Petru jest chyba największym ciężarem teraz wizerunkowym i reputacyjnym dla swojej partii. Im szybciej nastąpi zmiana lidera, i jeśli to jest możliwe, tym lepiej byłoby dla Nowoczesnej.
Problem w tym, że to właśnie Ryszard Petru zbudował Nowoczesną i określił poszczególne role.
Taka była konstrukcja wizerunkowa, że był król Ryszard razem z z cheerleaderkami politycznymi. Tam nie ma innej poważnych postaci, które mogłyby udźwignąć rolę, rolę lidera.
Ryszard Petru problemu nie widzi.
Lapsusy się zdarzały i zdarzać się będą, za co z góry przepraszam.
Przepraszać ani rezygnować nie zamierza lider KOD-u i nie skłania go do tego fakt brania od KOD-u pieniędzy, w sumie stu dwudziestu tysięcy złotych, ani nawet zaległości alimentacyjne wobec dzieci, które, jak ustalił tygodnik Wprost, sięgają dwustu tysięcy złotych.
To jest bardzo proste i dosyć oczywiste i naprawdę nie widzę powodu, żeby robić z tego wielką aferę.
Ustąpienia Kijowskiego domaga się zarząd KOD-u, a nawet byli działacze.
Ten człowiek topi nie tylko KOD, tylko topi w tej chwili polską opozycję. Mateusz powinien absolutnie natychmiast zrezygnować z przewodnictwa KOD-u.
Sprawę faktur bada prokuratura. Jest też prokuratorskie śledztwo w sprawie blokowania Jarosławowi Kaczyńskiemu i premier Beacie Szydło wjazdu na Wawel. Bartosz Łyżwiński, Panorama.
Członkowie Komisji Nadzoru Finansowego, którzy dziś zeznawali przed Sejmową Komisją Śledczą, wiedzieli o Amber Gold, ale zamiast przekazać sprawę A B W, opublikowali ostrzeżenie na stronie internetowej. To kolejna odsłona braku działań państwa wobec piramidy finansowej, która oszukała, przypomnijmy, dziewiętnaście tysięcy Polaków na ponad osiemset pięćdziesiąt milionów złotych. Joanna Pilszyk.
A jak pan dowiedział się o sprawie?
K N F, a konkretnie Łukasz Dajnowicz, o podejrzanej działalności parabanku, który działał bez licencji, dowiedział się od dziennikarzy już trzydziestego października dwa tysiące dziewiątego roku.
Państwa wyręczyć mają w tym media, w nadzorze nad rynkiem finansowym.
Nie, Nie.
Jedyne, co zrobiła wtedy K N F, to umieszczenie spółki na internetowej liście ostrzeżeń publicznych. Miesięcznie odwiedzało ją wówczas zaledwie pięć tysięcy internautów.
dziewiętnaście tysięcy osób raczej nie wiedziały o istnieniu takiej listy.
Wydaje mi się, że właśnie część z nich wiedziała.
Prokuratorzy gdańscy też nie wiedzieli, sędziowie też nie wiedzieli.
To jest mi przykro.
Co prawda rozumiemy sędziów i prokuratorów, bo wyrzucili telewizory, gazet nie czytali, to jest inna sprawa.
Jak wynika z zeznań, Łukasz Dajnowicz sam podjął decyzję o publikacji informacji o Amber Gold w internecie, choć zeznał, że potem rozmawiał o sprawie z kilkoma osobami.
Dokładnie nie pamiętam, komu ja tam powiedziałem o tym Amber Gold.
Mimo że komisja miała podpisane porozumienie z A B W, żaden urzędnik nie poinformował jej o podejrzeniach. K N F wydała za to między innymi pięć tysięcy broszurek informujących o piramidach finansowych. W końcu zgłoszono sprawę do jednej z gdańskich prokuratur.
Państwo żeście złożyli to zawiadomienie do jakiejś małej prokuratury, która was lekceważy kompletnie.
Dopiero dwa lata później komisja wysłała pismo do prokuratora generalnego Andrzeja Seremeta, ale jak się okazało, nigdy do niego nie dotarło.
Mija grudzień, mija styczeń, jest luty, marzec, dziesiąty rok, potem jest jedenasty rok, potem się zaczyna dwunasty rok, no i co?
No.
I jest jakaś konkluzja u państwa?
Wydaje mi się, że taka, y, takie stwierdzenie, że nie ma efektu, nie jest do końca akuratne.
To jaki był efekt?
osiemset pięćdziesiąt jeden milionów nie ma.
Rozumiem, ale
W tym czasie w Amber Gold inwestowali kolejni ludzie, dzięki czemu spółka w dwa tysiące jedenastym roku mogła sobie pozwolić na przykład na inwestycje w linie lotnicze O L T Express.
Jak wykazała dziś komisja śledcza, przez lata prokuratura nie reagowała merytorycznie na pisma K N F u, a K N F nie reagował na opieszałość prokuratury.
Rzeczywiście dostrzegaliśmy, że postępowanie prowadzone jest z trudnościami.
Punkt Amber Gold powstał nawet pod oknami chyba, tak? K N F-u.
Naprzeciwko komisji.
Niewiele dalej od K N F u mieści się Ministerstwo Finansów, które mogło przeprowadzić kontrolę, jeśli zostałoby poinformowane o sprawie. Komisja śledcza jest zdeterminowana, by jak najszybciej wyjaśnić aferę Amber Gold. Są już dwa wnioski o możliwości popełnienia przestępstwa przez prokuratorów prowadzących tę sprawę. Chodzi o Hannę Borkowską i Barbarę Kijanko, które już zostały przesłuchane przez komisję. Joanna Pilszyk, Panorama.
W głównym wydaniu Panoramy już za chwilę. Rząd chce kontrolować transport towarów. Niepokojąca liczba zachorowań na grypę. Tak zwany pakiet drogowy to kolejny pomysł rządu na uszczelnienie systemu podatkowego. Propozycja, którą na dzisiejszym posiedzeniu zajmuje się Rada Ministrów, ma przynieść dodatkowe miliardy do budżetu. Tomasz Marciniuk.
Już od marca transporty paliw, alkoholi i tytoniu mają być dodatkowo monitorowane.
Głównym elementem w pierwszej odsłonie będzie rejestracja dokonywana przez podmioty wysyłające, odbierające oraz przewoźników.
Później system ma także umożliwiać śledzenie poszczególnych ciężarówek w czasie rzeczywistym dzięki zamontowanym w nich nadajnikom G P S. To kolejny cios przede wszystkim w mafie paliwowe, które przez lata miały w Polsce istne Eldorado. Firmy słupy importowały i sprzedawały na polskim rynku ogromne ilości paliw, od których nikt nie płacił podatków, a budżet tracił rocznie co najmniej dziesięć miliardów złotych. Sytuację zmieniło dopiero wprowadzenie w połowie ubiegłego roku tak zwanego pakietu paliwowego.
W sierpniu, który był takim pierwszym miesiącem obowiązywania pakietu paliwowego, wzrost danych dotyczących oficjalnego rynku, na przykład oleju napędowego, to było prawie trzydzieści procent.
A to oznacza znacznie większe wpływy do budżetu. W ciągu jedenastu miesięcy ubiegłego roku wpływy podatkowe były wyższe o blisko piętnaście miliardów złotych w porównaniu z analogicznym okresem roku dwa tysiące piętnastego. Dzięki pakietowi drogowemu łatwiej będzie też sprawdzić, czy towar, który według faktur został sprzedany za granicę, faktycznie tam wyjechał.
Pozwoli nam na typowanie podmiotów do kontroli na drodze, ale także podmiotów, mam na myśli przedsiębiorstw, podatników, tych, którzy decydują się na oszukiwanie budżetu państwa.
Karuzele vatowskie były jednym z najbardziej popularnych sposobów wyłudzania podatku, na czym tracił nie tylko budżet, ale i legalnie działające firmy.
Nie jesteśmy w stanie konkurować z oszustami. Oni zawsze będą tańsi, choćby o ten podatek V A T, który oszczędzają i wyłudzają.
Rząd P O P S L przez długi czas na takie nadużycia przymykał oko, czego przykładem jest właśnie branża elektroniczna.
W styczniu dwa tysiące czternastego roku z miesiąca na miesiąc staliśmy się gigantycznym eksporterem telefonów komórkowych. Miesięcznie eksportowaliśmy sto milionów, a nagle zaczęliśmy eksportować za miliard.
I nikogo jakoś to strasznie tak nie zdziwiło.
Zmiany wprowadzono dopiero w połowie dwa tysiące piętnastego roku. Monitoring w tym roku ma przynieść ponad trzysta milionów złotych dodatkowych przychodów do budżetu. W przyszłym już ponad miliard. W porządku dzisiejszego posiedzenia rządu znalazły się też propozycje zmian w ustawie o pracownikach tymczasowych, które mają między innymi zwiększyć ochronę pracownic w ciąży. Rząd ma nie tylko coraz więcej pomysłów na walkę z oszustami podatkowymi, ale, co potwierdzają dane, także coraz więcej sukcesów. Pakiet drogowy jest kolejnym elementem tej walki, ale na pewno nie ostatnim, bo w planach są następne rozwiązania, jak na przykład Centralny Rejestr Faktur. Tomasz Marciniuk, Panorama.
sto trzydzieści tysięcy nowych zachorowań w ciągu tygodnia. Kolejne szpitale zamykają drzwi przed odwiedzającymi. Grypa szaleje, proszę Państwa, a lekarze ostrzegają, lepiej ją doleczyć do końca, bo powikłania pogrypowe mogą być naprawdę groźne. Elżbieta Byszewska.
Przychodnie już pękają w szwach. A najgorsze podobno dopiero przed nami.
Wszystko mnie boli w ogóle, źle się czuję, taka jestem słaba, że nie wiem.
Grypa szaleje w całym kraju. W tej szkole w Opolu nie ma dziś połowy uczniów. Ta w Jaworzynie Śląskiej do końca tygodnia zamknięta na cztery spusty.
Wzrost zachorowań jest dwukrotny, infekcji, infekcji pseudogrypowych. No ilość pacjentów jest momentami zastraszająca.
W krakowskim szpitalu uniwersyteckim na przyjęcie przez lekarza trzeba czekać nawet dziesięć godzin.
Na ostatnim dyżurze o północy mieliśmy, bo dyżurni nawet sprawdzili, dwadzieścia dwie osoby zarejestrowane, jeszcze nie badane przez lekarzy.
Nie mamy łóżek oczekujących, stojących, pustych. Wszystkie łóżka są zajęte, łącznie, jak Państwo widzicie, z łóżkami na korytarzu.
Nie lepiej na oddziałach dziecięcych. Tu też chorych więcej niż łóżek.
W tym okresie no, trzeba unikać zbiorowisk dziecięcych, co jest czasami trudne, no bo dzieci chodzą do żłobka, do przedszkola.
Całkowity zakaz odwiedzin wprowadza coraz więcej szpitali. Lekarze ostrzegają, grypy nie można lekceważyć, potrafi być groźna.
Każde powikłanie, każda infekcja u takiego pacjenta jest nieprzewidywalna. To właściwie za każdym razem jest to stan zagrożenia życia.
Najlepiej postawić na profilaktykę, radzą lekarze.
Robię syrop z cebuli, piję mleko z czosnkiem i z masłem. No stare sposoby mojej mamy i mojej babci.
No zapobiegać to jest tylko szczepienie i te osoby, które się szczepiły przeciwko grypie, rzeczywiście łagodniej to przechodzą albo wcale.
Co roku z powodu powikłań pogrypowych umiera około dwustu osób, a to i tak zaniżone dane. Tylko niespełna trzy i pół procent Polaków szczepi się przeciwko grypie. Dla porównania w Holandii to ponad sześćdziesiąt procent. Najlepiej zaszczepić się we wrześniu, ale kto nie zdążył, nie jest jeszcze za późno. Elżbieta Byszewska, Panorama.
W Tomaszowie Mazowieckim pożegnano Rafała Wójcikowskiego, posła ugrupowania Kukiz piętnaście, który zginął w wypadku samochodowym w miniony czwartek. Miał czterdzieści trzy lata.
Posła żegnała rodzina, przyjaciele oraz ministrowie i parlamentarzyści. Prezydent Andrzej Duda nadał tragicznie zmarłemu Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski za wybitne zasługi w działalności publicznej. To jest Panorama. Co jeszcze przed nami? Europa dwóch prędkości. Wpływowy niemiecki polityk chce podziału Unii. Brytyjski Sąd Najwyższy zabrał głos w sprawie Brexitu. Szef współrządzącej w Niemczech partii S P D krytykuje kanclerz Angelę Merkel i domaga się reformy Unii Europejskiej. Sigmar Gabriel, który chce zostać kanclerzem, proponuje Europę dwóch prędkości. O tym, kto miałby tworzyć jej trzon, a kto ma wypaść poza główny nurt, Adam Krzykowski.
Punktem wyjścia do politycznych rozważań Sigmara Gabriela było wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej.
Brexit stwarza szansę na wzmocnienie współpracy grupy państw wewnątrz Unii, przede wszystkim w ramach Unii Walutowej i stworzenie wokół tego trzonu drugiej grupy państw słabiej zintegrowanych.
W wywiadzie dla jednej z głównych gospodarczych gazet w Niemczech Gabriel mówi, że trzeba poważnie zastanowić się nad Europą dwóch prędkości, co miałoby spowodować redukcję napięć wewnątrz Unii i wzmocnić trzon Europy. Pomysł kontrowersyjny, radykalny, ale przede wszystkim utopijny, bo przeczy ideom Unii Europejskiej. W traktacie założycielskim zapisano, że Unia wspiera spójność gospodarczą, społeczną i terytorialną oraz solidarność między państwami członkowskimi.
Nie ma alternatywy, albo będziemy Unią Zjednoczoną, zintegrowaną, albo nie będziemy wcale.
Może Niemcom już się robi niewygodnie z tymi, którzy myślą trochę inaczej niż oni.
To pomysł szkodliwy dla całej Europy i niemożliwy do zrealizowania, twierdzi Marcin Makowski.
To niestety jest jakimś pokłosiem rozmijania się wizji polityki zagranicznej, przede wszystkim Niemiec z polityką zagraniczną Polski, Węgier czy na przykład Czech, szczególnie w przypadku kryzysu migracyjnego.
Mimo że polska gospodarka, choć poza strefą euro, należy do najdynamiczniejszych na tle tkwiącej w stagnacji Europy. Tempo wzrostu polskiego P K B jest dwa razy większe niż unijna średnia.
To jest jedna wielka gra konkurencyjna.
Doktor Artur Bartoszewicz mówi o grze interesów i podkreśla, że Polska jest ogromnym rynkiem zbytu o wielkim potencjale gospodarczym.
Gospodarka polska ma ogromny potencjał rozwojowy i to właśnie polska gospodarka jest taką gospodarką, która może ciągnąć nie tylko rozwój gospodarek europejskich dzisiaj, ale również w przyszłości.
Eksperci nie mają wątpliwości, że Europa dwóch prędkości to podwójna gra wyborcza szefa S P D.
Drugie uderzenie bezpośrednio w kanclerz Merkel, stwierdzeniem, że ona nie jest liderem.
W niedzielę Sigmar Gabriel będzie ubiegał się o partyjną nominację w wyborach kanclerskich, a jesienią stanie w szranki z Angelą Merkel, której błędna polityka imigracyjna coraz mniej podoba się Niemcom.
Politycy w dzisiejszych czasach, w kampaniach, zwłaszcza wyborczych, wykorzystują emocje i nastroje społeczne. Jeżeli widzą, że pewne sytuacje czy pewne poglądy są popularne w opinii publicznej, to starają się to wy- wykorzystać.
Europa dwóch prędkości to nie jest nowa koncepcja, zwraca uwagę profesor Andrzej Sakson. Pojawia się najczęściej w czasie kryzysów.
I świadczy moim zdaniem bardziej o braku pomysłu na integrację europejską Niż na trafną diagnozę.
Polski rząd postawił już diagnozę, teraz chce przeprowadzić skuteczną terapię.
Polska przedstawi propozycje koniecznych zmian w Unii Europejskiej. Stoimy na stanowisku, że Unia musi być zreformowana, aby mogła się nadal rozwijać.
Polska proponuje wzmocnienie autonomii państw członkowskich kosztem unijnej biurokracji. Adam Krzykowski, Panorama.
Brytyjska premier nie może samodzielnie rozpocząć Brexitu, orzekł brytyjski Sąd Najwyższy. Theresa May będzie musiała uzyskać zgodę parlamentu. W Panoramie Info, w Panoramie informacje ze świata przygotował Łukasz Myc.
Efektem werdyktu sądu ma być dodatkowy parlamentarny etap procedury wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii. Zdaniem premier May Brexit i tak rozpocznie się zgodnie z planem do końca marca. Decyzją sądu rząd nie musi jednak pytać o zgodę parlamentów Irlandii Północnej, Walii i Szkocji. La La Land z czternastoma nominacjami do Oscara we wszystkich głównych kategoriach. O miano najlepszego filmu powalczą też między innymi Manchester by the Sea czy Moonlight. Wśród nominowanych za najlepszą rolę męską są Casey Affleck, Ryan Gosling i Denzel Washington. Za rolę żeńską Emma Stone, Meryl Streep i Natalie Portman. Niezwykłe zjawisko u wybrzeży Izraela w Morzu Śródziemnym zaroiło się od rekinów. Naukowcy nie wiedzą, co je przyciąga. Niewykluczone, że to ciepła woda odprowadzana z elektrowni w mieście Hadera. Jeśli ktoś mógł tego dokonać, to tylko on. Szwed Daniel Bodin właśnie przeszedł do historii. Jest pierwszą osobą, która wykonała podwójne salto w tył na skuterze śnieżnym. Zrobił to pierwszy i ostatni raz, jak obiecał żonie. Łukasz Myc, Panorama.
Bo żonie obietnic się dotrzymuje. To wszystko w programie. Na kolejną panoramę zapraszam jutro o piętnastej czterdzieści, główne wydanie o osiemnastej, a już za chwilę w T V P Info cztery strony. Gościem programu będzie Małgorzata Wasserman. Ode mnie to wszystko. Spokojnego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.